Cześć, witajcie, tutaj Julia C. <clears throat> I dzisiaj będę trochę inaczej mówiła, bo jestem nadal chora, więc... No i dzisiaj będę mówiła o mojej bardzo, bardzo wielkiej obsesji, czyli o kolorowankach. Jej. Proszę mniej więcej wszystkie kolorowanki i moje rysunki, i moje kredki, więc no może od kredek, jakimi koloruję. Zdejmę im te moje gumki. O, dobra. I teraz moje kredki są takie. To jest sześćdziesiąt sztuk kredek. Choć dają. No, na wieku kupiłam. Po prostu były w promocji, to kupiłam sobie kredki. Nie wszystkie są oryginalne, ale wam pokażę. Zostawiam, czekajcie. O, dobra. Są moje kredki, tak. Fajnie naostrzyły niektóre, ale niedawno kolorowałam, wczoraj właściwie, więc są moje kredki. I właśnie takimi kredkami koloruję, koloruję wszystkie moje kolorowanki i też nimi czasami rysuję. Więc może od rysunków moich. Tu jest pierwszy, to jest taki halloweenowy, narysowałam go w Halloween. Właśnie krokami, to jest księżyc. To też taki, nie ma najlepszych umiejętności, ale tak to, yy, a tak to wygląda. <clears throat> Drugi to jest taka łąka. Bardzo ładna łąka. Fajnie mi wyszło. Tutaj jest miasto nocą, to jest taki kotek i miasto w nocy. Jeżeli się zastanawiam, skąd ta dziura, to kartka była trochę mokra i się zrobiła dziura. Nieważne. Więc tu jest las. Fajnie wyszło. Jeżeli ktoś będzie wiedział, co to jest, to jest um, jelonek. Jest sarenka. Drzewka, jakieś drzewa, są ptaszki. Tu jest krajobraz wiosny. Senny krajobraz, to jest drzewo. To nie wyszło. Tutaj są owoce moje ulubione.
I tutaj ostatni, chyba najnowszy, tutaj mam y, krajobraz letni. Napiszcie, który z obrazków wam się najbardziej podoba, a teraz moje kolorowanki. Zacznijmy od tej, którą kupiłam jako pierwszą. Jest nią Tajemny Ogród. Właśnie o niej zaczęłam. Tajemny Ogród Johanny Basford. Właśnie o niej zaczęłam. I teraz pokażę wam mniej więcej, jak ona wygląda. Tutaj ma wszystko właściwie pokolorowane. Możecie zobaczyć, jak ja koloruję. Ilustracje są naprawdę fajne. Dlatego kupiłam ją jako pierwszą. Tutaj bardzo lubię motyw tęczy, więc mamy tęczową sowę. Liście takie. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej rysunków, to wszystkie zdjęcia są na moim Instagramie. Mamy takie liście, tęczowe liście. O, mamy labirynt kolorowany. Mamy drzwi. Przepraszam. Jestem jeszcze chora. Mówiłam. Mamy takie coś. To sama rysowałam do drzewa. Nie wiem, prześwituję, to też sama rysowałam. Tutaj też sama narysowałam. W święto to rysowałam, więc dlatego jest gwiazda. Tutaj. Proszę. Tutaj jest trochę takich żywopisów, czy coś w tym stylu. No i mamy takie coś. Moja sama rysowałam te kwiaty. Czyli nie umiem za bardzo operować kamerą, więc będzie się trochę trzęsło. Mamy drzewo z ptaszkami. O, tutaj to mi się bardzo podoba. I to też piękne. O, więc tutaj te kwiaty to zajęło mi bardzo dużo czasu pokolorowanie tego. O, tu mamy kolibry. Takie kwiaty. Ten kwiatek mi się najbardziej podoba tutaj.
O, tutaj są takie kwiaty piękne. I inny kwiatek. Owocami, motylkami. I słonecznik z pszczółkami. Pęka z y, moimi średnio narysowanymi trzcinami. Tutaj mam taki domek. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> To jest taka bombka w kwiatkach. Tutaj mamy narysowane ptaszki. Tu jest taki strach na wróble. Teraz zobaczyć inne rysunki, niepokolorowane jeszcze. O. I tu jest moje takie domek na drzewie. Paw. Ten paw mi się szczególnie podoba. No i to wszystko. Więc z tej kolorowanki wszystko. To jest moja druga kolorowanka, czyli Zaczarowany las. Tak. Mamy okładkę pokolorowaną, bo to też można kolorować, więc ja też to pokolorowałam. O, tutaj. Tutaj mamy piękny kompas. <clears throat> Takie coś, herb jakiś, nie wiem co to za herb, ale taki. O, tutaj mamy obrazek pokolorowany jednym kolorem w połączeniu z czarnym. Obrazek pokolorowany jednym kolorem, zielony. Mamy takie takie sówki, ptaszki. Mamy na święta pokolorowane. Takie coś. Tutaj mamy takie zwierzątka i dalej zwierzątka. Zaczarowany las bardzo mi się podoba. To jest zajączek z marchewkami, jeżyk.
Tutaj mamy takie żołędzie, tą skrzynkę piękną. Mamy wiewiórkę, lisa. Ten lis mi się chyba najbardziej podoba. Jest piękny. I domek. Takie piękne. O, i tutaj obrazek pokolorowany na zakończenie roku. Taka ważka piękna, kolorowa. Mamy takie coś. Zamek. Mamy skarby leśne. Mamy trzy choinkę. Na Boże Narodzenie to kolorowałam. Mamy takie. Mamy ostatnio to kolorowałam. Piękny balon. Mamy piórka. Mamy teleskop. Bardzo mi się on podoba. Tutaj chyba na końcu jest tylko coś pokolorowane, więc poczekajcie, ja to szukam. O, tu jest jeszcze czaszka pokolorowana. O, i tutaj najlepsza, piękna jednorożce. Ja po prostu kocham jednorożce i dlatego to był mój pierwszy obrazek, jaki tutaj pokolorowałam. O, tutaj mamy jeszcze takiego ptaka pięknego. Jakimś kluczem. Mamy kłódkę, taką ładną, fioletową. I tutaj już jest koniec, więc teraz przejdziemy do mojej trzeciej kolorowanki. Kolejnej, czyli Zaginiony Ocean. Ostatnia, najnowsza książka, najnowsza kolorowanka Johanny Basford, tak jak ta poprzednia. Mamy tutaj pięknie pokolorowane. O, ja tutaj tej Johanny Basford pokoloruję też strony początkowe. O, tutaj i tutaj. Proszę. Ja muszę... O, tutaj mam pokolorowane ilustracje. Tutaj trzymam takich pięknych, kolorowych cienkopisów. Gdzie niegdzie.
Będzie motyw morski, no i mamy takie piękne e, koniki morskie. O, tu mamy, to mi się bardzo podoba. Księżyc narysowany, tu jest taki rysunek. Mamy czaszkę, taką piracką. Mamy. To jeszcze nie jest zakończone, tutaj mamy ośmiornice takie. Potem jeszcze dokończę. Mamy te ośmiornice. Mamy takie rybki. Zobaczyć, jak te kolorowanki wyglądają, kiedy ja tak przeglądam je. Bardzo dużo takich skomplikowanych ilustracji. No i to wszystko z tej kolorowanki. Teraz przejdziemy może do kolejnej. Będę leciała tak po kolei. I to jest, mm, dostałam ją od babci na jakąś tam okazję. Sztuka kolorowania tom pierwszy. Taka kolorowanka. Pokażę. O, tutaj strona początkowa pokolorowana. Bardzo ona mi się podoba. Stanie mój rysunek. Mogliście go widzieć na Instagramie, jeżeli mnie obserwujecie. Mamy piękne ptaki ze strony początkowej. Tutaj mamy osiem te meduzy piękne. Tęczowe oczywiście, jak to ja. Tutaj mamy sowę na czarnym tle. Ten filmik będzie bardzo długi, więc będziecie musieli wytrzymać. Tu mamy takie piękne, o! No, muszelki mamy. Może podzielę wam go na dwie części, spróbuję. I tu mamy też takie wzorki. Mi się podobają. No, mamy takie okna z pięknymi różyczkami. Te rysunki też mi się bardzo podobają. One są o wiele bardziej skomplikowane niż te, co ja zazwyczaj koloruję, ale może kiedyś je wszystkie pokoloruję. Piękna zebra.
Em, co robisz?
Cio. Przepraszam, mój. I tutaj mamy pięknego pawia, którego pokolor-, pokolorowałam. Co mi się on podoba.
I koniec tej kolorowanki. To jest właśnie mój jedyny kalendarz do kolorowania. Właśnie, taki. To jest taki kalendarz, który można kolorować. Więc wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj jest najwięcej pokolorowane, bo to jednak jest kalendarz i ja to koloruję co tydzień. Będę wam tak pokazywać. Proszę. Mamy owady, są ptaki i, i owady. Proszę. Mam zapokolorowane cienkopisami. Piękny paw, ważki. Chyba strony będą ładne, to są pszczółki, pugę. Najwięcej jest motywów tęczowych, różowych, fioletowych, mnóstwo tu jest kolorów. O, tutaj ostatnio kolorowałam i to wszystko. Więc to jest ta kolorowanka i teraz przejdziemy do kolejnej. Jest taka manka, mój tata mi ją kupił w Londynie. To o kotach. Ja bardzo lubię koty, więc manka to to są motywy różnych dziwnych kolorów kotów. Geometryczne koty. Kotka słodkiego czarnoksiężnika. Takie kontury kotów. Mamy geometrycznego kota. Taki, z mozaiką mi się to kojarzy. Takie kot, takie. Obraz z kotem. Ostatnio to kolorowałam, tutaj piękny kot. Taki kot. O, tutaj jest home. A, zobaczcie. Home is where you cat. Where you your is cat. Tak. Takie koty. Bardzo mi się one podobają. Tutaj trochę jak Paddington to wygląda.
I takie koty Maneki Neko. Takie słodziaki. Bardzo fajne są te koty. I mój tata mi to kupił w Londynie. To jest taki piękny kot morski jakby. Tak. Takie koty. Staram się to szybciej teraz robić. Mamy kolejną krowankę od mojej babci. To jest, to się nazywa konie. I mamy takiego konia. I mamy konia fryzyjskiego i takiego zwyczajnego konia. Tutaj jest koń. Mamy pokolorowane mozaika. Mamy koń w stylu Twilight Sparkle z My Little Pony. O, okej. Że znajdę mi tutaj inny koń w stylu jakiegoś kucyka. Też są takie wzory, nie tylko konie. Mamy takiego w stylu Nightmare Moon. Tutaj jest w stylu Rainbow Dash. To wszystkie myślę konie stąd, więc teraz przejdziemy do tych bardziej większych kolorowanek. Mam te koty. Mhm, mam takie koty, takiego kota. Jest taki. Tym wszystkie, niektóre pokolorowałam tutaj. I mamy Inwazję Bazgrołów, moją najnowszą kolorowankę. Mam na razie chyba tylko trzy pokolorowane, jeszcze pamiętam. Mamy taką maskę piękną.
Mamy muchomorki najnowsze, pokolorowane. I paw. I jeszcze znajdę, był taki wieloryb. Chyba te rysunki są naprawdę słodkie, muszę wam powiedzieć. O, i tutaj jeszcze. Ach, zobaczcie moje. O, to się... O. Mamy takiego pięknego wieloryba. Przepraszam, że ten filmik jest taki długi, ale może uda wam się go obejrzeć całego. Mamy wyspy. I mamy takie. Miejsca ma najwięcej pokolorowanych.